W tym przykładzie mamy wymieszane trzy wzory. Pierwszy nawias możemy dopasować o, do tego wzoru. Kolejne dwa nawiasy dopasujemy do tego wzoru, a ten nawias dopasujemy do tego wzoru. I to jest to, co kolejno otrzymamy. dwa x do kwadratu odjąć dwa razy dwa x razy jeden, dodać jeden do kwadratu, odjąć dwa x, tu już stosuję ten trzeci wzór, dwa x kwadrat odjąć jeden kwadrat, o nie, odjąć i znowu teraz stosuję wzór, pierwszy wzór, czyli dwa x do kwadratu odjąć dwa, nie, tu będzie plus, dwa razy dwa x razy jeden, dodać jeden do kwadratu. Dobra, super, zmieściłem się. I teraz tak, cztery x kwadrat odjąć cztery x, dodać jeden. Tutaj muszę opuścić nawias ze znakiem minus, czyli otrzymam minus cztery x kwadrat dodać jeden. Następnie mamy minus cztery x kwadrat odjąć cztery x odjąć jeden. Tak, opuściłem nawias ze znakiem minus, dlatego tu mamy same minusy. No i popatrzmy, czy coś tutaj się redukuje. O, te dwa wyrazy możemy na pewno zredukować. Jedynka się zredukuje i zostanie, co nam zostanie? Zostanie minus cztery x kwadrat, odjąć osiem x i dodać jeden. Dodać jeden. No i podstawmy teraz w miejsce x'ów pierwiastek kwadratowy z dwóch. Tutaj i tutaj. To będzie minus cztery razy dwa odjąć osiem pierwiastek z dwóch, dodać jeden. Minus cztery razy dwa to minus osiem, dodać jeden to minus siedem. I proszę bardzo.